Dom modelowy w Jankach koło Warszawy odwiedziła Iwona Reisner, inwestorka zainteresowana budową domu według projektu Dom Modelowy. Inwestorka docieka, sprawdza i pyta naszych ekspertów, jak wybudować swój wymarzony dom.
Robert, myśląc o podstawowych materiałach budowlanych, automatycznie nasuwa się drewno. Czy budując dom taką tradycyjną metodą, w ogóle drewno jest używane? A jeśli tak, to gdzie?
No tak, tak naprawdę począwszy od prac geodezyjnych drewno jest już używane na budowie, chociażby z racji wytyczenia fundamentu. Natomiast później na poszczególnych etapach budowy domu również jest wykorzystywane jako element czy jako surowiec podstawowy, bądź jako surowiec wspomagający. Możemy zacząć wymieniać tak naprawdę od szalunków fundamentowych, przez legary na podłodze, przez warstwę podtrzymującą podłogę. Drewno może być wykorzystywane również w ścianach, przy budowie ścian działowych, czy przy budowie stropodachu, jeżeli mamy dom z poddaszem użytkowym, ale także przy budowie no przede wszystkim więźby dachowej, czy jako warstwy wstępnego krycia, jako sztywne poszycie dachu domu.
Słyszałam też coś o płycie MFP. Czy możesz mi wyjaśnić, co to jest za płyta i jakie ma właściwości?
Płyta MFP jest to produkt drewnopochodny, stworzony na potrzeby głównie budowlane, posiadający wiele właściwości, ale tak naprawdę kilka koronnych z nich to jej odporność na zginanie, jej wysoka sprężystość. Może właściwie w pierwszej kolejności powinienem wymienić jak niskie spęcznienie po 24 godzinach. Dochodzi do tego możliwość montażu płyt, że tak powiem, blisko krawędzi. No a przy budowie domu jednym również z koronnych argumentów jest to, że płyta jest w kategorii materiałów trudno zapalnych.
Powiedziałeś, że jest to materiał drewnopochodny. W takim razie jak to się ma do ochrony środowiska?
Materiał drewnopochodny dokładnie. Nasza firma posiada znak FSC. Jest to znak, jest to sygnatura, która pozwala nam na stosowanie drewna z określonych i odpowiedzialnych źródeł. Materiał jest, czy płyta w MFP jest produkowana wyłącznie z materiałów recyklingowych. W związku z tym Dbamy tutaj o środowisko, szczególnie o, że tak powiem, niską emisję CO2.
A czy taką płytę można zastosować w pomieszczeniach o podwyższonej wilgotności?
Tak, jak najbardziej nadaje się do zastosowania w takich miejscach. Tutaj jest jakby jedna z jej tych najważniejszych właściwości. Spęcznienie płyty tylko 10% po 24 godzinach pozwala na stosowanie jej w miejscach w takim standardowym domu jak łazienka, kuchnia, czy nie wiem, na przykład poszycie ściany w piwnicy, gdzie są te miejsca narażone na działanie jakiejś większej wilgotności.
Jakie są inne zastosowania płyty MFP? Czy na przykład można ją wykorzystać jako materiał dekoracyjny?
Tak, płyta może być stosowana jako podbudowa podpodłogi, czy do budowy ścian działowych wewnętrznych. Może być również stosowana przy budowie domów w technologii mieszanej, wykorzystana jako poszycie ściany szczytowej bądź ściany kolankowej. Kończąc z takich mniej dekoracyjnych wykorzystań jak właśnie sztywne poszycie dachu, gdzie tutaj w tym miejscu ma o tyle znaczenie to, że płyta jest materiałem suchym, absolutnie. W związku z tym kładziemy sobie na dach materiał suchy, który jest już pozbawiony tego pierwszego procesu wysychania, z tego powodu, że jest zamontowany na dachu. Jako materiał dekoracyjny? Tak. W przypadku zastosowania zamiennie do płyty kartonowo-gipsowej przy wykończeniu poddasza mieszkalnego może być zastosowana również jako materiał dekoracyjny przy niezasłoniętym okapie bez zastosowania podbitki dachowej. Także jest tych kilka takich zastosowań, które tutaj można śmiało wymienić.
Czy jako materiał zastępczy jest to stosunkowo opłacalny materiał, jeśli chodzi o cenę?
Tak. Stosunek jakości do ceny płyty MFP jest dość dobrą opcją dla klientów czy dla użytkowników. Szczególnie jeśli patrzymy przez pryzmat ochrony środowiska, to po pierwsze, czy przez nadchodzący w miarę najbliższym czasie momentem, kiedy domy będą musiały mieć certyfikat energetyczny. Będzie to dokument, który będzie potwierdzał zastosowanie materiałów z określonych źródeł, z określonymi właściwościami.
A jak wygląda obróbka płyty MFP? Czy jest prosta?
Obróbka płyty MFP, czy do obróbki płyty MFP nie potrzebujemy używać żadnych specjalnych narzędzi czy maszyn. Tak naprawdę możemy wykorzystać wszystkie narzędzia, które ekipy budowlane czy dekarskie mają na swoim wyposażeniu. Obróbka płyty MFP nie nastręcza najmniejszych problemów.